Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym wieczorze z horrorem z Sebulbą. Kontynuujemy sobie Sufferinga. Aha, nie wyszło mi to jak chciałem, ale okej. O kurczę, dawno nie grałem i nie wiem, co teraz mam zrobić. Ale coś sobie wykombinujemy, prawda? Coś nam może wyjdzie, da się to przesunąć? Czym to się w ogóle... O, fajnie. Musimy przejść na wilki. Nie lubię wyku. Jezu. Wycia wilków w takich grach. O, a naboje do strzelby, fajnie. Gdzie by tu iść? Gdzie my tu mamy iść? Może ktoś wie. Może i ty wiesz. Ty, właśnie do ciebie mówię, ale tego nie powiesz. Nawet jak powiesz, to cię nie usłyszę. Ha, ha, ha. Jakiś mam taki lepszy humor trochę. Dobrze, zawsze na plus. Zawsze. What the fuck, gra chyba wie, że ja się błąkam bez celu i mi takie tu funduje. A, żeby było ten jeszcze sobie masochistyczne takie te zapędy, lampeczkę zgasiłem. A co? Zaraz, czy tu jest jakieś przejście? Nie, tu nic nie ma, ale... Nie, w tej wodzie dalej też się nie da nic zrobić, więc tam gdzieś coś musi być. Jesus! A może tu na to się da wejść? Nic się nie da zrobić. Czegoś na pewno tu nie zauważam. Mam takie wrażenie. Nie. Raczej do przesunięcia nic nie... Jezu. Co to było? Coś tam się stało, coś tam było ukryte. Czy mi się wydawało, czy tu jakieś... Zaraz, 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 zaraz. Coś mi tam nie pasuje, jakby jakieś drewno, jakiś most się przewracał, czy coś takie... Takie miałem wrażenie. Matko! Może muszę ten samochód zepchnąć jakoś. O! Tylko co mi to da, bo może mi powiedzcie. A.
No fajnie. Co, jakaś następna fala przeciwników do tego? Boże! Boga tu nie ma, tylko ja. Taki tekst. Jeszcze w horrorze jakby tak usłyszeć. Uff. Boże, słyszę tego, tego, tego.
What you've done.
Właśnie.
You need some time in this purgatory with me. We all burn here for a while.
Aha.
Maybe forever.
Kostka trotylu. Tym będę nam chodził, bo tu jest dużo tego teraz. Dobra, już. Powiedziałeś, co wiedziałeś, teraz się zamknij. Ile tego trotylu tu? Dobra, pomogę typowi, bo...
Over this way! Hurry! It's good to see another human still among the living. The name is Clem, sir.
A to nie jest ten, co tam...
I've been plotting my escape from Abbott for years, and I had hoped to carry out my exodus tomorrow. But these recent events have ruined everything. Here, I'll show you.
Patrzę na ciebie z góry. Haha. A jaki on niziutki jest.
He can teach you a lot. See what he has to say.
Nie. Chcę być dobry, przytrzymam go przy życiu. Jak najdłużej będę potrafił. O. Polowanie. O. Jaką maskę on ma? Tak myślałem, że... O Boże, nie, ja pamiętam tych. Jaki wielki. O.
Look there! Do you see? Coming out of the waves? I swear it is the most hideous thing I have ever laid eyes upon.
Ty uciekaj stamtąd. Wypierdzielaj. What the Wybuchowe szczurami srają. A, na nich jest... Nie wiem, czy nie zabiłem swojego. Na nich jest ten dynamit potrzebny tutaj. A, nie zabiłem go, on żyje jeszcze, ale...
You make me sick.
A! Rykoszetem dostał w głowę. <laughs> O kurde. Sorry, ziomuś, to było niechcący. Serio mówię. Nie chciałem.
Co miałem, lepiej było dynamitem rzucać, żeby się złożył? To już lepiej chyba jak tak się stało. Takie debilne szczury, że tak powiem. Jeszcze jeden. Pal się, chamie. Burn in hell. Motherfucker. Jezu, ile apteczków zużyłem, ile wszystkiego. Tak powiedziałem apteczków specjalnie. Bo lubię tak mówić i mogę tak mówić. What? Strzelba. O, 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 trotyl, trotyl. Nie to, nie to, nie to, tutaj. Znowu kostka trotylu. I jadziemy. O, apteczki przydadzą się. Aha, koktajlem Molotowa. A, czyżbym teraz musiał tutaj iść? Boże, ja mam wrażenie, że następni tu zaraz wyjdą. Gnilec to się nazywa. To coś. Jak tam przeskoczyć? Tam jakieś fanty są. Ha. Ha, ha. Ej, serio? To trzeba by było tak? Nie da się. Czy no na pewno jakoś się musi dać? O. Najprostsze rozwiązanie zawsze najskuteczniejsze. Nic więcej nie ma? Mołotowy tylko. Okej. A może jednak z Mołotowa, bo tam nieźle dostał z tego. Jak go podpaliło. <clears throat> Chyba szybciej niż trotylem. Jesus.
Dźwięk się jak zwykle zwalił. <laughs> Nie wiem, czy zauważyliście. Szczury wlazły w tego i go zabiły. Dobre jaja. Masz trotylem go. Napierdzielaj go. No już, łykaj trotyla, łykaj. Dobra, ten padł. Chyba. Tymi szczurami do mnie będą... Ajajajajaj. No ile można? O, muzyczka się włączyła, fajnie. No wyłaź. O to chodziło. Fajnie, że w końcu się muzyczka włączyła. Dziękujemy ci, gro. Aha, za szybko podziękowałem. Dobra, do rewolwerów się trochę ammo zebrało. Może by sobie pochodził z tymi rewolwerami.
If we let them out, they'll kill us. They'll slaughter us.
O, tratwa. Booby trapped property of Clem. Keep off. Huh. Co tu jest? Carnate Island, property of State of Maryland, Deputy of Corrections. O, tak, więcej takich rzeczy. O. Nie. Podejrzewam, że trzeba wejść tam do tego statku, tam jakieś drzwi były. Drzwi. Oh my god. To było pro. Dobra, może sobie zasejwuję, bo nie wiadomo, co nas tam czeka. Który to był save ostatni? Ten, czyli mogę sobie tutaj zapisywać. I powiem wam, że sam bym najchętniej tą grę skończył, bo już
These two stuck. Well, we can't do nothing about it.
nie to, że mnie nudzi, bo no, nie przechodziłem jej, to zawsze chętnie odkryję tą To, co skrywa ta gierka i w ogóle tą całą historię. Ale chętnie bym pograł w co innego, bo to nie jest taki bardzo straszny horror, który wszyscy oglądają, bo właśnie taki jest, taki o, jak to był Slender swego czasu, a teraz Slender jest dosyć ograny już, więc raczej jest... Co ten szczur? No właśnie. <clears throat> Nie wiem, co powiedziałem przed chwilą. Slender jest ograny w miarę, więc... O. Ale co mi to dało? Okej, ale co mi to dało? Dalej nie wiem, co mi to dało. Chciałbym coś innego zagrać. Mam jeszcze parę horrorów, a właśnie to chciałbym już skończyć i coś jeszcze, jakiś inny horror nagrać, zagrać w coś innego. A i tak robię to tylko raz w tygodniu, więc... No i tak dobrze, że tyle odcinków nawet się udało zmontować. A to jeszcze jest nie koniec. Ale chciałbym nagrać coś lepszego, nowszego. Bo takie starsze gry zauważyłem, że nie cieszą się zbyt dużą popularnością. Może jakbym był bardziej... Jakby mnie więcej ludzi oglądało,
This place wants you, Torque. It needs people like you. Once it gets a hold of you, it won't let you go, like it hasn't let me go.
to wtedy bym mógł nagrać starsze gry, bo by ci ludzie, którzy mnie oglądają, może by oglądali, a nowi nie pójdą na stare gry.
I've been here a damn long time, and it's sucked me dry.
O, w ten sposób może.
I pray it's almost done with me. It's sending something after you. It let you out for a bit, now it wants you back, deep inside. Deep inside where I've been all these fucking years. Don't say I never did anything for you. Come join me in the dance hall.
Czyli co, sprzymierzeniec niby? Czy kolejny potwór? Co się otworzyło? O, fuck! Wypierdzielać! A! A! Wybuchające szczury, no. Tego jeszcze nie grali. Matko!
Okej, może sobie zapiszemy. Zapisałem tutaj, prawda? Widzę, się uśmiechasz. Nie, nie uśmiechasz się. Omygy! Omygy! Zginął. Teraz szczury. Też padły? Chyba tak. Latarka na... Po co mi latarka? O mój Boże! Więcej was matka nie miała. Teraz mi niepotrzebna latarka. O! Błyskowo-hukowy. <laughs> Haha. O, ich dwóch było, to dobrze, że ich tak załatwiłem. O, mamy... No nie mów, że ty łazisz pod każdym podłożem. Co, ściąłeś się? Tak, jeszcze więcej mi tu dajcie przeciwników, no! Ja jebik. No i już. Wesoły Torque na tych... Na prochach, czy na czym tam. Na dragach. Nie, strzelbę, strzelbę chciałem, strzelbę. Bo wywalę ze strzelby, to się... LOL! LOL! To był ostatni save mój? Nie, to był ostatni save i to było gdzie? A, na to samo wyszło. <laughs> A to był punkt kontrolny, no to... Dobra. Szczury poginą? Poginą.
Załatwić to trochę może inaczej, żeby było więcej nam zostało tych zasobów wszystkich, tych mołotowków. Okej, tam dwóch ich jest, już widzę. Chyba. A gówno widać. W ten sposób. A jeden padł. Ależ wy jesteście paskudni. Czy to nie jest przypadkiem jakieś właśnie trotyl, czyli można sobie... O to chodziło. Dobra, po tobie. A chciałem wysadzić ten... Nie mam nic, tylko te hukowe. One są hukowe. Omega, omega. Dobra, ten padł. Jakie oni mają majciochy, jak sumo. Okej. Wszyscy? Jesus! Już? Koniec? Spokój? Może na Tomeja. Dobra. O, tego mi było trzeba. Ha! Telefon, ksomby. Spieprzaj, dziadu. <laughs> No, ta jest niezła, to nie widać, to no, nie. O, jak dobrze, że ten na mnie nie wskoczył.
Dobra. A zauważyłem, tych jest dobrze w ten sposób wykańczyć na widoku FPP. No. Całkiem, całkiem, całkiem. No, tylko że strzelba, naboje, tu ludzie. Zaraz, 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 zaraz. Coś mi tu podejrzanie wygląda. Jeszcze to da się na pewno coś z tym robić. Tutaj... Aha, tu pewnie przejście dalej będzie się przekręcać tymi, ale tutaj to wygląda na przesuwalne. Jakby coś blokowało. <clears throat> W tą stronę jeszcze odepchnijmy, nie da się. A to da się w tą stronę? Okej, teraz co? To tyle? A? Dobra. O to chyba chodziło. O to chodziło. Zapisz. Ej, ale ten jeden poziom był krótki. Tam taniec o świcie czy coś, co by się było pokazało. Było króciutko. Aha, na amunicję do strzelby. Nie! Czy to były iluzje, bo tak znikły nagle? A ja się wysrałem z naboi trochę? Ale ta gra manipuluje. Że co? Ktoś na nich eksperymentował. Co jest? Co jest? Nie zabiłem cię? Masz dokładkę. Gnoju. No co jest?
Tylko pozużyłam amunicję. No. Dobra, teraz na pewno nie żyję. What the fuck? Mamy punkt kontrolny. Albo jakąś wajchę mamy. Czyżby to otwierało? Okej. Save. Tutaj.
You have no proof these men are spies. They're as much Americans as you or me.
Czy ja tu nie byłem?
The hell they are. If internment camps are a good idea out west, then it's a good idea to shoot Kraut spies on this coast.
O! O kurde. Chyba pierwszy raz w tej grze podskoczyłem na krześle. Serio. O, szczury zasrane. Boże. Kostka trotylu, koktajl. Dawać. O, oni się wykończą, dobrze. Ale jak się fajnie drzwi spaliły. Jeszcze jeden? O! Znowu się przestraszyłem. Dobra. To chyba go załatwiło. Ale nie chcę się tam wracać. Sprawdzimy, co jest tutaj. A tutaj czyżby krata zamknięta. A, no dobra. Kurde, pierwsze momenty, gdzie się naprawdę, naprawdę, mówię wam, przestraszyłem w tej grze. Tak bardzo. Bo w paru momentach się też przestraszałem, ale... A, to tu. Tylko co mi to dało? Gdzie ja teraz mam iść? Że tu se wyszedłem, to co z tego? Jak mi to nic nie mówi, gdzie ja mam iść. Chrcz, chrcz, chrcz. Kogoś naparzają pejczami.
Wierzyłem, że trzeba iść w to miejsce gdzieś tutaj, co ten, ale... No dobra, to nic. Tu sobie skończymy odcinek. Ja sobie to gdzieś poszukam, gdzie tu teraz mam iść. Jakby coś, to będę przygotowany na następny raz. A wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie dać łapy w górę. Jeśli chcecie więcej filmów z moim udziałem, no, w sensie mój głosem, komentarzem, to zasubskrybujcie mój kanał. Nie... Nic na tym nie tracicie, o, tak powiem. A może wam się spodoba. Dobra, to dziękuję wszystkim. Trzymajcie się. Pa, pa.